Historia większości studiów treningowych zazwyczaj wygląda tak, że był sobie trener, był trenerem odpowiednio długo, albo miał na tyle złe warunki, że zwyczajnie w pewnym momencie mm, trener chce przejść powiedzmy na swoje, chce mieć swoje studio i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pierwszy błąd tak naprawdę, który ludzie niekoniecznie sobie zadają, to, że ktoś jest trenerem i że lubi być trenerem i być może jest nawet dobrym trenerem, to wcale niekoniecznie znaczy, że będzie dobrym właścicielem studia treningowego, że będzie dobrze prowadził, że ono będzie przynosiło dochody, ponieważ w momencie, kiedy chcesz otworzyć swoje studio treningowe, nagle stajesz się przedsiębiorcą, a niekoniecznie trenerem. Także dużo osób wpada w tą pułapkę i z automatu wchodzi sobie na kolejny level up, nie zadając sobie pytania w ogóle, czy ja naprawdę tego chcę, z czym to się dla mnie wiąże i czy ja zwyczajnie jestem w stanie to udźwignąć. Także być może jesteś teraz trenerem personalnym i gdzieś po głowie chodzi Ci otwarcie swojego studia. Serdecznie polecam Ci to przemyśleć, przekalkulować i pomyśleć, czy Ty chcesz być przedsiębiorcą. Bo zwyczajnie wiem, że nie jest to każdego grocha, nie każdy się w tym sprawdza, nie każdy to lubi i jest to zwyczajnie konieczne, bo tą decyzję powiedzmy ciężko jest odkręcić, jest to dość kosztowne zagranie, nie jakoś szalenie kosztowne, ale trochę pieniędzy zwyczajnie trzeba w to wszystko wpompować, żeby studio mogło sobie ruszyć, jak chodzi o kwestię remontu, sprzętu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc lepiej takich błędów nie popełniać. Jeśli jesteś trenerem, który planuje zacząć ze swoim studiem, przemyśl to wszystko, to po pierwsze, a po drugie, jak już, nie po drugie, jak już masz swoje studio treningowe, to teraz porozmawiajmy o tym, jak zwiększyć jego rentowność, żeby zwyczajnie zarabiało na siebie lepiej i więcej. Rzecz numer jeden, to jest aż dziwne, że w ogóle o tym wspominam, ale trzeba znać swoje koszty jako studio i wiedzieć, na co wydajemy najwięcej pieniędzy, albo inaczej, na co niekoniecznie musimy wydawać tyle pieniędzy. Bo wiadomo, kwestie jakiegoś czynszu, opłat, sprzątania, zusu, ubezpieczeń, leasingu i tak dalej, i tak dalej. Z tego ciężko jest zejść, ale często na przykład w swojej pracy spotykałem się z czymś takim, że klienci, na przykład, żeby ich oferta była o wiele, żeby była bardziej atrakcyjna, dorzucali jakieś gratisy, jakieś pierdoły, ręczniki, kubki, shakery, cokolwiek, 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 tego typu rzeczy, które w praktyce czasem wynosiły na przykład sto, dwieście, trzysta, czterysta złotych powiedzmy za osobę w przeciągu trzech, czterech miesięcy, gdzie razy kilkadziesiąt czasem klientów w wielkich studiach, to już się robi naprawdę duża suma. I do czego zmierzam? Znaj swoje koszty, żeby je zwyczajnie zoptymalizować, ponieważ na pewno zawsze jest część kosztów, których nie musisz tak naprawdę ponosić. Część rzeczy możesz obciąć i zastąpić je innymi, które wprowadzą nawet większą wartość zwyczajnie w umysł i tak naprawdę w doświadczenia Twojego klienta związane z Twoim studiem, a niekoniecznie one muszą Cię kosztować dużo finansowych środków, czyli na przykład można wywalić ręczniki, shakery, pierdoły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a na przykład zwiększyć zwyczajnie, polepszyć Twoją ofertę, czyli zaserwować na przykład komuś, nie wiem, powiedzmy jeden masaż w miesiącu, cokolwiek, strzelam, ale być może jeden trener u Ciebie ma wiedzę w tym temacie i może coś takiego zrobić, a wiadomo, to jest usługa. Usługa ma stosunkowo niskie koszty, bo zwyczajnie kosztuje nas tylko nasz czas, także daję to tylko w kwestii zwyczajnie zrozumienia tego wszystkiego, jak zwiększyć rentowność studia.
wyciąć zbędne tak naprawdę pierdoły rzeczy, które potencjalnie mają kolorować Twój wizerunek i sprawiają, że klienci w ogóle chętnie przyjdą, a w praktyce tylko obciążają Cię finansowo, i być może zastąpić to rzeczami, które faktycznie sprawią, że klienci będą bardziej doceniać Twoje miejsce. Także po pierwsze znaj swoje koszty, wywal zbędne rzeczy i jesteś gotowy tak naprawdę do startu. Idąc dalej jeszcze w tym temacie, to odpowiednio się ceń, ponieważ problem niedoceniania siebie w kwestii finansowej w branży fitness jest tak naprawdę dość spory i ludzi trzyma taka mentalność, że te treningi tak są drogie, ludzie nie mają pieniędzy i tak dalej, mi to w ogóle głupio jest tyle powiedzieć za trening, co ludzie pomyślą, nie, no przecież tyle to nie. W praktyce trzeba mieć świadomość, że usługa treningu personalnego od zawsze w domyśle była usługą premium i nie dla wszystkich. I to, że to się stało teraz o wiele bardziej popularne i większa rzesza osób zaczęła z tego korzystać, to wcale nie znaczy, że to wciąż ma być usługa tak naprawdę dostępna dla każdego. Także jeśli prowadzisz swoje studio treningowe, ono jest w fajnym standardzie, przykładacie uwagę do obsługi klienta, ktoś może liczyć na prywatność, prysznic, parking, atmosferę, regularność, jest ładnie, czysto, kolorowo, to zwyczajnie dlaczego masz powiedzmy kasować tyle, co inny trener na jakiejś tam publicznej siłowni. Także ustal swoje ceny proporcjonalnie w stosunku do tego, co oferujesz, bo zwyczajnie wyższą ceną również przyciągamy inny typ klienta. Także to też nie jest tak, że jak podniesiesz ceny, to ludzie przestaną do Ciebie przychodzić. Paradoksalnie może być nawet inaczej, ponieważ większość osób dostrzeże tak naprawdę jakość Twojej usługi, zacznie przez inny pryzmat patrzenia na to wszystko, że to już wreszcie nie jest takie dziwne tanie, tylko zwyczajnie jest to profesjonalne i realistycznie widywałem przypadki, gdzie podniesienie cen tak naprawdę podniosło rentowność studia o wiele więcej niż same podniesione ceny, bo zwyczajnie po pierwsze podnieśliśmy ceny za usługi, a po drugie potem sprzedaż była większa, bo zwyczajnie ludzie widzieli większą wartość w tak naprawdę w tym wszystkim, co my tutaj oferujemy. Także nie bój się podnosić cen. One mają być odpowiednio duże, żeby Twoje studio było rentowne, bo połowa studiów żyje po to tylko, żeby żyć i żeby ktoś nie musiał wywiesić białej flagi, że zwyczajnie je zamyka. Jest to smutne, nie podoba mi się to, nie powinno tak być, ale Twój biznes ma być rentowny, więc po pierwsze wywalasz wszystkie zbędne koszty, po drugie cenisz się tak jak należy. Rzecz numer dwa, różnorodne zajęcia i usługi. Jest to bardzo ważne i to jest oczywiste, a mało kto ma zwyczajnie fajną, zróżnicowaną kadrę trenerską. Często jest tak, że jest trener personalny numer jeden, dwa i trzy i to jest tyle, a zwyczajnie możecie mieć profili trenerzy, trenerów o różnych profilach. Może być powiedzmy trener zwykły, trenerka kobiet, trener przygotowania motorycznego, jeśli ktoś <laughs> powiedzmy wyznaje ten rodzaj prowadzenia treningów personalnych. Może być masażysta, może być fizjoterapeuta, może być dietetyk i tak dalej, i tak dalej. I na przykład mając tak zróżnicowaną ekipę, można tak fajnie ułożyć sobie ofertę, która będzie tak kompleksowa, że mało kto będzie w stanie zaoferować zwyczajnie więcej. Bo jeśli ja z perspektywy klienta powiedzmy, że chcę zadbać o swoje ciało i w jednym miejscu jestem w stanie skorzystać z trenera, dietetyka, fizjoterapeuty i może, nie wiem, nawet psycholog się tak naprawdę przewinie, to zwyczajnie moje życie jest lepsze, łatwiejsze i ja z przyjemnością zostawię dużo <laughs> pieniędzy w jednym miejscu, jeśli to wszystko realnie rozwiąże moje problemy i to będzie dla mnie szybkie, wygodne i wiadomo, w ogóle na wczoraj, czyli po prostu dostępne. Także im bardziej zróżnicowana kadra trenerska, tym ciekawszą możesz ułożyć ofertę, a oferta jest dokładnie tym, co przyciąga ludzi do Twojego biznesu. Zwyczajnie, oferta jest najważniejsza. Punkt trzeci, wykorzystanie marketingu online, tylko świadomego, skutecznego marketingu, a nie po prostu przycisku promuj post na Facebooku czy na Instagramie. Realistycznie, dobrze zrobiona kampania marketingowa nie jest wydatkiem, tylko jest inwestycją, bo jeśli wydasz na nią tysiąc złotych, a zarobisz sześć, no to wolałabyś nie wydać tego tysiąca i nie zarobić tych sześciu. Także do czego zmierzam? Nie bać się inwestować w marketing, ponieważ większość firm zwyczajnie opiera się na aktywnym inwestowaniu w marketing i bez tego zwyczajnie firma tak naprawdę nie może się rozwijać optymalnie. Oczywiście tutaj w przypadku treningów duże znaczenie mają polecenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale co zrobisz, jak w pewnym momencie źródełko poleceń wyschnie, coś się wysypie, pójdzie jakakolwiek zła informacja, bo czasem coś się zdarza, ludzie zwyczajnie lubią nawet przykrości tam zrobić niestety. Co wtedy zrobisz? Jak zwyczajnie odetnie ci to możliwość pozyskiwania nowych klientów starym sposobem. A dobrze zrobiony marketing zwyczajnie nie ma prawa nie działać. On zawsze przyciągnie nowe osoby. Czasem jest to szybciej, czasem wolniej, czasem w dwa dni, czasem w półtora miesiąca, ale zwyczajnie dobrze zaplanowane działania marketingowe są dosłownie, w mojej opinii, fundamentem rozwoju danej firmy. Ponieważ najważniejszą rzeczą w firmie, w biznesie są klienci, klienci, którzy płacą, którzy napędzają nasz biznes, a jak mamy to zrobić? Zwyczajnie bez stałego ich napływu. Ja osobiście, być może przez to, że pracuję po prostu przy marketingu, to uznaję, powiedzmy, to rozwiązanie jako bardzo zasadne, ale ja osobiście, nawet jako osoba, nie wyobrażam sobie prowadzić biznes, że ja nie będę wiedział, jak będę pozyskiwał klientów. Tylko tak, otwieram i ja, oni jakoś przyjdą, bo do tej pory przychodzili. Ja osobiście nie mógłbym spać, ale nie oceniam. Także zainteresuj się marketingiem, reklamą na różne sposoby. Nie mówię tylko o pierdołowatych ulotkach, czy właśnie przycisku promuj post, tylko naprawdę można to zrobić w sposób przemyślany, zaplanowany, wiedzieć co, jak, po co, dlaczego i skuteczna kampania marketingowa może Ci zarobić na przykład dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy już pierwszego miesiąca jej prowadzenia, a na przykład wydatek reklamowy może wynosić dwa tysiące. Nieraz widywałem takie rzeczy, sam robiłem takie rzeczy i nie jest to zwyczajnie niemożliwe. Także jeśli Klienci nie zabijają się, żeby wejść do Twojego studia przez drzwi, okna, komin, wszystko. Jeśli zwyczajnie masz jeszcze wolne miejsca, to zwyczajnie zainteresuj się tym tematem. Punkt czwarty. Współpracuj z innymi lokalnymi firmami. To jest na tyle fajny zabieg, że zwyczajnie dwa, dwóch przedsiębiorców może mieć korzyści. Weźmy na przykład Ty, jako właściciel studia treningowego, umówisz się z powiedzmy fizjoterapeutą, że u Ciebie w studiu na przykład do każdego tam sprzedanego pakietu jest wizyta na przykład darmowa u jakiegoś tam fizjoterapeuty, jakiś tam voucher i tak dalej, i tak dalej. I powiedzmy, możesz się umówić w ten sposób, że po pierwsze, Ty masz voucher od jakiegoś fizjoterapeuty na darmowy jakiś tam powiedzmy zabieg, godzinę z fizjoterapeutą, średnia wartość sto pięćdziesiąt złotych. O co chodzi? Jest duża szansa, znaczy jest duża szansa. Jest duża szansa, że Twoja oferta zwyczajnie przez to jest o wiele bardziej wartościowa, ponieważ Ty oferujesz kolejną rzecz, jedną wizytę u fizjoterapeuty zaprzyjaźnionego, poleconego u Ciebie. Klient dostaje to gratis, on za to nie płaci, a Twój fizjoterapeuta, wiadomo, zrobi tę jedną godzinę za free, ale jeśli on zrobi dobrą robotę, to on zyska kolejnego klienta. Także to jest dokładnie taka symbioza. Zwyczajnie to się wszystko ładnie krosuje i to jest jeden z miliona przykładów zwyczajnie, co możesz zrobić. Ty skorzystałeś, bo Twoja oferta jest bardziej bogata i być może Twój zaznajomiony fizjoterapeuta ma nowego klienta i zwyczajnie Ty możesz podsyłać klientów jemu, on może podsyłać Tobie. Tak samo może być z lekarzem, z dietetykiem, cokolwiek. Każda usługa tak naprawdę, większość, może ktoś, powiedzmy, wiesz, zrobić Ci voucher na e, swoją usługę i zwyczajnie w ten sposób możecie sami sobie tak naprawdę krosować klientów i działa to świetnie. Każdą osobą, z którą zaczynasz, powiedzmy, w ten sposób pracować, to rośnie Ci tak naprawdę nowa rzeczka pozyskiwania klientów, czyli zamiast jednych jakichś poleceń możesz mieć swoje polecenia, kampanię marketingową i na przykład sześć osób, które regularnie raz na czas Ci podrzucają osobę do siebie. No, jeśli to Cię nie przekonuje i o ile nie uznajesz tego za rentowne, to polecam Ci chociaż spróbować. <laughs> Nie wierząc mi, ponieważ e, zwyczajnie to działa. Także ogólnie umowa, umawianie się z innymi lokalnymi przedsiębiorcami zwyczajnie strasznie może Wam wszystkim tak naprawdę ulepszyć życie, ponieważ Wasze zyski mogą wzrosnąć realistycznie kilkukrotnie, bo tworzy się taka duża siatka wsparcia. I ostatnia mm, kwestia, oferuj duże pakiety, drogie, miej rozbudowaną ofertę, również jakieś ekskluzywne pozycje, ponieważ nie sprzedasz czegoś, czego nie masz. Zwyczajnie. Widziałem ostatnio taki fajny film na, no to był jakiś TikTok, że średnia stawka jakiegoś tam fotografa to było tam trzysta czterysta złotych, a inny pan sprzedawał coś tam za piętnaście tysięcy, powiedzmy, za jeden dzień pracy, powiedzmy, kolokwialnie mówiąc. I jeden pyta drugiego: stary, jak ty to zrobiłeś, że sprzedajesz tam pakiet za piętnaście tysięcy złotych? A ten drugi pan, ten bardziej, powiedzmy, przedsiębiorczy fotograf pyta go: a ty masz w ogóle ofertę za piętnaście tysięcy? A on, no nie mam.
No i tyle. E, krótka historyjka się skończyła, do czego zmierzam? Twoja oferta samym swoim charakterem i samym jakby złożonością, ona przyciągnie tak naprawdę odpowiednie osoby. Tak jak, e, nie wiem, buty na przecenie w jakimś sklepie przyciągają jeden typ klienta, tak torebka Louis Vuitton bez żadnej reklamy za dużo pieniędzy również przyciąga jakiegoś klienta. To są inne osoby, ale ta i ta osoba jest w stanie zapłacić, ponieważ powiedzmy specyfika produktu jakaś zachęciła ją, jest akurat dla tej osoby atrakcyjna. Tutaj to być może być mega niska cena i funkcjonalność, a tutaj na przykład status społeczny. Ale do czego zmierzam? W przypadku e, treningów personalnych, studia treningowego jest to po pierwsze rzecz w miarę, tak jak mówiliśmy wcześniej, w miarę prestiżowa, jest to produkt premium, a po drugie są ludzie, którzy są w stanie zapłacić na przykład dwa albo trzy razy większą stawkę za coś, co zwyczajnie jest premium, jest delikatnie usługą luksusową i jak ktoś zostanie potraktowany luksusowo. Tu nie chodzi o to, żeby coś sobie losowo wycenić drożej i super, może ktoś kupi, tylko zwyczajnie przemyśl, co możesz zaoferować, co wiadomo, będzie czasochłonne, trudne dla Ciebie do zrobienia, drogie i tak dalej, i tak dalej, ale zwyczajnie istnieją usługi, istnieją ludzie, którzy są w stanie zapłacić u Ciebie na przykład za jakiś pakiet treningowy w przeliczeniu, na przykład dwa i pół tysiąca za osiem dziesięć treningów. Bez problemu. Bez problemu. To, co nawet powiedziałem, to nawet mówiąc o wysokim pakiecie, pakiecie premium, to nawet nie to miałem na myśli, tylko jeszcze większe kwoty. I, i tak się znajdą klienci na coś takiego, zaufaj mi. Także kolejna sprawa w kwestii oferty, rozszerz ją. Zwyczajnie mogą być rzeczy podstawowe, powiedzmy, na które wiadomo, zdecyduje się w praktyce większość osób, ale jeśli będziesz miał też usługę premium, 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 to po pierwsze pomoże Ci to z percepcją tak naprawdę cen, czyli te rzeczy, które są powiedzmy normalne, okażą się zdecydowanie tanie, bo jak średni jakiś normalny pakiet tam miesięczny będzie kosztował tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, a tu będzie coś za osiem, to nagle te dwa tysiące nie są aż tak przerażające, bo znaczy, że ktoś kupuje za osiem, to po pierwsze, to mm, również sama tak naprawdę percepcja ceny będzie dla Ciebie bardziej korzystna i większość osób będzie bardziej korzystnie patrzeć na Twoje zwykłe ceny, a znajdą się również klienci, którzy Ci powiedzą, proszę opowiedzieć mi coś o tej usłudze tam za osiem tysięcy, o, co ona oferuje, co skorzystam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I są klienci, są ludzie, którzy szukają takich usług, z chęcią płacą takie pieniądze, zwyczajnie, jeśli zostaną, wiadomo, odpowiednio potraktowani. Ale żeby zwiększyć w kolejny sposób rentowność swojego studia, miej na tyle szeroką ofertę, miej również drogą ofertę. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Standardowo zostaw suba, komentarz, czego chcesz się dowiedzieć w kolejnym materiale. Widzimy się kolejnym razem. Siemano.